Stowarzyszenie imieniem Piotra Skargi wpisuje się w wojnę kulturową i cywilizacyjną, która toczy się w Europie i w naszym kraju. Jest to wojna w obronie cywilizacji chrześcijańskiej, zasad prawa naturalnego, a zarazem pewnego konserwatyzmu w tym najgłębszym tego słowa znaczeniu, i podejmuje w wielu aspektach tych zmagań tematykę istotną dla obrony tejże cywilizacji, diagnozując precyzyjnie zagrożenia, które się pojawiły na Zachodzie, zwłaszcza na zachodzie Europy, i doprowadziły do gigantycznego kryzysu wiary, kryzysu rodziny, kryzysu Kościoła, narodu. I, i w tym sensie no, jego działalność ma duże znaczenie, zwłaszcza ta edukacyjna, czyli wprowadzenie różnych wykładów i zwłaszcza ta również w przestrzeni medialnej, bo pamiętajmy, że portal ma duże oddziaływanie i kształtuje opinię katolicką w Polsce, a także w ogóle wpisuje się w pewien dyskurs społeczny, nie banalizując go tylko i wyłącznie do taktyki gry politycznej, ale wskazując na te potężne zmagania, które ostatecznie rozstrzygną o przyszłości narodu polskiego i przyszłości naszej cywilizacji.